Ile mamy do tej stacji?
7 minut.
Dobra, moi drodzy.
7 kilometrów.
Dzień drugi. Gonimy nad Jezioro Białe.
Jo.
Rumaki przygotowane.
I nasze motory też.
<laughs> Okej. Czekaj, czekaj, bo jak ja cię zostawię... Oja moja dupa. Znaczy nie no. Dobra, na razie jest okej. Myślę, że najgorszy kryzys to będzie teraz przez chwilę jakiś, nie? O, dzierżolina tu jedzie. Wpuszczam cię do ruchu, Krzysztofie. Tylko uważaj, żeby ci nie zgasł.
Dziękuję ci, Kamilu. O, back to the action.
<laughs> Easy Riders.
Easy Riders on the storm. <laughs> Jednak myśmy powinni cały czas jeździć.
Aha, ha, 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 Krzysiu kierunek ciągle ma. Ej, ktoś tam ci mrugał tymi, tak? Awaryjnymi.
No nie wiem właśnie. Być może. Mi dawał znak, że mam kierunkowskaz włączony.
Tak, i mówi do żony: ty, Halenka, patrz jaki debil, na kierunku jedzie.
Ty, patrz jaki debil, tak jak ciupek jeździ. Ciągle na kierunku.
<laughs> I ona, o, patrz jaki debil, ciupek jedzie. <laughs> Pozdro, chujki.
Chuj, tak.
I jest fajnie.
Kuźwa, chłopie.
Ej, ale już wrócił klimat, nie?
Tak.
Rano, tak, rano się trochę nie chciało, a jesteśmy już w bagnie. A ty LPG, nie?
Cały czas.
To jest jeden dystrybutorem?
Mhm.
O cię, panie. A ile ci wyszło, Krzychu, średnie spalanie, wiesz? Obliczyłeś?
12 litrów na 300, czyli na 3. 12, 3, 4 litry. Wiesz, mówiłem, że dużo pali.
To mi wyszło 2,9 teraz. Także sztos.
Mój pali dużo.
Bo jest większy.
Szczebrzeszyn.
O, już prawie. Kilometr, nie?
A.
A wiadomo, że w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w Trzcinie.
Tak, dzisiaj my się przepocili, a jutro pewnie będziemy mokrzy.
Jutro <laughs> będzie deszcz, nie?
Krzyś Cross?
<laughs> To ja!
To ty?
Kurwa, przelecieć przez Szczebrzeszyn to nie takie proste.
Tak, bo my tu na wakacje przyjechaliśmy, a ludzie pracują jednak.
No. A ciekawe, gdzie jest ten pomnik tego chrząszcza.
Chrząszcza. Pewnie na rynku.
Ciekawe, gdzie jest rynek.
Po prawej. Ogólnie jak będziemy widzieć jakieś fajne miejsca dzisiaj, czy coś, nie wiem, jakieś, wiesz, nawet zjazdy, nie wiem, jakieś kopalnia, czy cokolwiek, to zajeżdżajmy, nie? Jakąś fotkę chociaż pyknąć zawsze z trasy.
Tak, bo mamy czasu sporo, no.
Bo tak to nie mamy, wiesz, fotuni.
O, to jest Nielisz!
Nie lisz?
Nielisz, to Trójmiasto. Nielisz Cyców Niemce.
To gang kładziorów, to gang kładziorów. Krzysiu, uśmiechnij się do mnie, jestem koło ciebie. <laughs> Siemanderini.
Widzę cię kątem oka ci widzę.
Z medycznego punktu widzenia nie ma kąta oka. Jezu, jak ja nie lubię takich męczybuł, co dzwoni i będzie się o stówkę targował, chłopie, 15 minut, rozumiesz?
To jakbyś sprzedawał, kurwa, quada temu gościowi, co ja sprzedawałem, to byś już sobie zrezygnował dawno, kurwa, bo to taka męczywuła była, chłopie, przecież widziałeś, co się działo.
O, jak mi koleś ciśnienie podniósł, stary, ja nienawidzę, jak ktoś mi wmawia coś, że ja coś mówiłem, a ja wiem, że tego nie mówiłem, czaisz? Co?
Wiesz, kto dzwonił?
Kto?
Krzysztof Krawczyk.
<laughs> Na pewno.
No kurwa, pokażę ci.
<laughs> Masz takiego znajomego?
Tak. Krzysztof Krawczyk.
A ty odbierasz on parostatkiem taki rejs, statkiem na parę. Na, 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 na. <laughs> O, mój dom się buduje.
No, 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 no. No.
A ja wiesz, że my nie dostaliśmy pozwolenia na dom z płaskim dachem, który nam się marzył mega?
<laughs> To bo pewnie te warunki zabudowy, kurwa.
Tak, tak, wiesz, ale jest kilka kilometrów dalej dom, który nie ma koło siebie totalnie podobnego domu, a jest, wiesz, totalnie odrealniony, nie? On jakoś dostał pozwolenie. Musiał tam Było, stary.
Może jeszcze nie było wtedy, wiesz?
Musiał posmarować.
O, obiad. Tofu. Ole padało.
O cię panie, no to my i tak w lewo jedziemy.
Jocie.
Ale wali pięknie.
Jocie.
Krowini!
Robili takie kurwa.
Czy ty to kmienisz? Mam tu dwie krowini. Jesteśmy na drodze z pierwszeństwem, nie?
To wygląda.
Ale warto.
Ale warto, panie.
Oglądałem na YouTubie, koleś mówił, że... Bo tam, wiesz, takie wskazówki do jazdy motocyklem, nie?
No.
A, chyba na kanale ścigacz.pl, o ile dobrze pamiętam.
I mówił, że jak jedziesz motocyklem, to pamiętaj i wbij sobie do głowy, że nigdy nie masz pierwszeństwa.
No.
Dlatego, że wiesz,
Chociaż goście nie widzą, nie?
Nie, nawet nie chodzi o to, ale nawet jak przypierdolisz ten samochód, to koleś jest w samochodzie i mu się nic nie stanie. Ale tobie zawsze się coś stanie, nie?
Tak.
Dlatego mówił, że jest taka zasada.
Zgadza się.
Bezpiecznej jazdy oczywiście, nie?
No tak, to trzeba to tak mierzyć siły na zamiary, bo my lecimy, kurwa, on se siedzi w puszce, nie?
Tak.
Ci puszce,
Ale tu jest dużo bocianów w ogóle. W każdej wiosce to jest gniazdo bocianów na słupie.
Takie umowy mają podpisane.
Tak. <laughs>
Oho, skup! Morza.
Tak? A to faktycznie coś się dzieje.
No, stoją hopy.
No i chłopie, tak ludzie robią biznes. Ale ile kładziorów.
<laughs> Kurwa, duży.
Dworzyska. Dworzyska to też tam gdzieś koło ten, u nas.
Dworzysko.
Dworzysko, no.
O kurde.
<laughs> Dobrze, że nie kurwi. Co tu jest? Jakiś znak na środku drogi? Co tu jest?
Ja jeszcze czegoś takiego nie widzę. <laughs>
Co? Ja go nie wyprzedziłem teraz.
Ty, co to w ogóle jest? Wielki numer.
Ale co to jest w ogóle za ten? Na środku drogi znak, że co?
Tylko go nie wyprzedzaj, bo jest drugi.
Ale wytłumaczysz mi sens tego?
Nie.
To jest może po to, żeby zwolnić zajebiście?
Chyba tak, bo znowu jest następny.
Ale to akurat w lewo skręcamy. Ale no masakra.
Strasznie dziwne ten.
Nie widziałem czegoś takiego jeszcze.
Ja też nie. Przejechaliśmy 50.
161 do tego mamy, do celu.
Tak.
A pod hotelem było 212. Niech cię kura jajem czaśnie.
Hamuje?
Co tu się od Janie Pawliło?
Nie wiem.
Ty, koło mu odpadło.
Ta, na pewno. <laughs> Tak ciupek, tak.
Ta, na pewno, pijany.
A, pijany.
Dzień dobry, czy ma pan jakieś quady CFmoto na stanie? Tak, we wrześniu.
Tak, mam jednego, ale właśnie trwa licytacja. Kto da więcej? Zrób licytację na YouTubie, kurwa.
Proszę pana, mam tu ostatniego, stoi człowiek, trzyma 40 tysięcy w ręce. Proszę pana, co mam robić? Sprzedawać czy daje pan więcej?
Kurwa, jak to się wycisza? <laughs>
<laughs> Ocie panie. Ej, Krzysiu, zawracamy. Skręć w prawo, skręć w prawo, tu przed tymi stawami. Dobra?
To mi w prawo.
Masz takie płyty betonowe, w prawo. Skręć tam, ja zawracam do ciebie.
W sklepie ogrodniczym nie dostaniemy chyba kawy, nie?
No?
Mówię, że tu jest sklep ogrodniczy, może kawę dostaniemy? <laughs> Stary. Tu jest pięknie.
Pięknie, beautiful. Jadę do ciebie, jadę. A tam jest co to jest?
Stary. Tu jest wszystko, czego potrzebujesz do szczęścia.
Oprócz kawy.
Oprócz kawy.
Ale może w sklepie ogrodniczo-budowlanym nam zrobią.
Może.
O, kuzio, <laughs> jak mi tu czegoś wyhaczył.
Ale od razu po takiej przerwie, nawet paruminutowej, się dużo lepiej jedzie, nie?
Pewka, chłopie, od razu dupka jakaś taka luźniejsza.
Miększa, luźniejsza.
Zgadza się. Szkoda, że nie wziąłeś drona, powiem ci.
Wiesz co, Krzychu, nie wiem, gdzie bym go wsadził.
Ale to kurde, mogliśmy się dogadać, ja mam tu dwa kufry prawie puste.
Tak?
No pewnie.
O, widzisz, no ja też tak myślałem, ale kurde.
Ale by były tu fajne nagrania z tymi jeziorkami.
Byłoby było, no.
Bizon, panie. Jaki
Ho, ho, ho! Amerykański.
jaki kurwa maleńki.
A to nie są tanie rzeczy.
Łapie. Gość tam miał kabinę taką, kurde, niektórzy biura nie mają takie.
Tak. Klima, radio, komputer.
No. Dużo bocianów, nie?
Tak, tak, właśnie bardzo. No, w każdej wiosce przynajmniej jest jedna taka stacja bazowa.
Wypowiedz tą nazwę.
Żdżanne. Żdżanne, tak?
Czyli jesteś rodowitym
Żdżaninem. <laughs>
<laughs> Żaraninem.
No ale kurde, no nazwy tu mają niektóre przedziwne, naprawdę. A spoko. To goście tu i tirem tu wepchał, nie? Wolne?
Tak.
Siemandero?
Poszedł, byku.
Wspinamy się.
Kawał górki.
<laughs> Tak jest.
Wrócimy w nasze tereny, to się zdziwimy.
Ale by tam poszedł, kur. Ale jaki nowoczesny przystanek, stary. Z pleksji.
No.
Widziałeś?
Ja kurde czułem, że mi się to będzie podobać.
Co? Wy...
Jazda na motorze.
No tak.
Powiem ci, że kiedyś nie rozumiałem tego w ogóle, nie? Jakoś nie miałem w tym. Ale to wiesz, jakie wtedy były motory, kurde, umówmy się, jak ja miałem, jak byłem nastolatkiem, to kurde, MZ to był szczyt marzeń.
Tak.
Bo nie było nic innego.
Przecież dlatego też nie robiłem w ogóle prawa jazdy, a mogłem robić, bo to za problem.
Tak, tak, to wtedy byś zrobił bez problemu i teraz byś już miał, nie?
A jak?
No.
Zawsze się dziwiłem, co oni w tym widzą? Jadą, my sobie jedziemy w klimatyzacji, elegancko. A goście jadą tymi motorami w deszczu. Aż tu wystarczyło wsiąść raz z Kamilem.
I się prawie zabić.
I poszło. <laughs> Się prawie zabić na pierwszym zakręcie. Świetnie. Wow.
Ocie panie, ale tu po prawej spoko widok.
<laughs>
Wiesz, gór nie ma, ale też jest zajebiście.
Powiem ci, że dowalili tu ładne szefy.
No ale przepotężna przestrzeń.
Powiem ci, że te przestrzenie zbożowe mnie przytłaczają.
Ja się czuję taki malutki.
Malagutki. <laughs>
<laughs> Mołodutyn. <laughs> Skąd, kim jesteś? Mołodutowianinem.
Młodutkiem.
I niech mi ktoś powie z lubelskiego, że nie, oj, nie mam gdzie jeździć kładem.
No powiem ci, że tutaj tereny są spoko takie. Może nie ma górek takich jak u nas, ale
Tereny są spoko, ale nie ma górek, to fakt, no. Ale tereny, kurczę, stary. Ile przestrzeni.
na twoje takie jazdy, jak ty lubisz, to chłopie.
No.
Przestrzeni tu jest naprawdę sporo.
Od groma. <laughs> Strachosław.
O, kamień.
Co? To jest kurwa rondo?
No.
Wow. Ja myślałem, że to ktoś kwiatki posadził na środku drogi. Stary, i przejeżdżasz przez takie te małe miejscowości i powiedz mi, jak tu mieszkać w centrum miasta, nie?
No.
Ja nienawidzę.
Są ludzie i ludziska. Ja też byłem zawsze mocno urbanistyczny i uwielbiałem mieszkać w mieście.
No, do czasu, nie? Chyba.
Do czasu, aż wiesz, znaczy ja dalej lubię miasto i wiesz, nie czuję się źle, ale wiesz, już te takie plusy są, plusy przeważają po prostu, nie? Mieszkania na wsi.
No przede wszystkim we własnym domu na uboczu, nie?
Tak, w własnym domu na uboczu i ta cisza, nie? Powiem ci, że cisza to jest coś, co po prostu rozwala system, nie?
No i wolność, kocham i rozumiem wolności. <laughs> Oddać nie umiem. <laughs> To będzie nasza pierwsza piosenka na weselu z Adą.
Tak. O, super.
<laughs> Jesteśmy w gminie Kamień.
Znam ludzi z kamienia.
<laughs>
Żegnamy ludzi z kamienia.
<laughs> Nic tutaj się nie zmienia. <laughs>
O, kamień kolonia. To ci dopiero.
Witamy ludzi z kamienia kolonii. Ale kościół stary jak w tym, jak w jakimś dużym mieście. Parafia? Niebiedna.
Widziałeś, że parafia była widna? Dzisiaj czytałem, że u mnie w parafii, kurczę, dofinansowali kościół.
Ja bym w Rudolfinie chciał dzisiaj być.
Rudolfi.
<laughs> Rudolfin. No wiesz, <laughs> jakby się tak do mordy wpadło, stary, nie chciałbym poczuć smaku <laughs> nie wiadomo czego.
To
Ty, ale ładnie tu po lewej, co to jest? A, nie, dom.
dom, to jest dom.
Może go opierdzielimy, mordo? <laughs> Przyjedziemy w nocy.
Renegaci, kurczę.
Degeneraci.
Panie, przyjechali motorami, było takie...
<laughs> Bo takie łup, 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 łup. Jedź, Krzysiu, pierwszy teraz. Krzychu, kadetem teraz.
Proszę. O jocie!
Kurwa.
Głupie wyleciałem w powietrze.
<laughs> Ja proponuję troszkę zwolnić. Nie, dobra, zwalniam, bo wiesz, nawet kurwa motorku sprzęt. <laughs> Szkoda sprzętu, stary.
No i patrz, jaka miejscowość, no nie wierzę.
<laughs> Nie wierzę. Gotówka?
Kurwa.
Ej, mogę, czemu sobie zdjęcia nie robimy przy takich tablicach śmiesznych? Gotówka czy przelew?
<laughs> Jak będzie następna przelew, to jebnę.
To ja padnę, no. <laughs> A tu wygląda tak, jakby to wszystko toczyło się takim swoim własnym życiem.
No, tak spokojnie.
Tak, tak spokojnie, wszyscy wiedzą, co robić, wszystko mają ogarnięte, dopięte na ostatni guzik i ogień.
Na vlogi.
Tak. Jakiś park narodowy?
Aha. O, może będzie jakiś fajny parking przed tym.
No.
Bo jest, mamy stówę.
102.
Piotr.
Największy kiosk <laughs> na świecie.
O.
Tu w lewo. Elegancko. Na Sawin.
Gość leci tu rowerem.
Aha, ten kurwa przeciął tirem, widziałeś?
Ale czekaj, to kto to ma?
My mamy pierwszeństwo właśnie, o to chodzi.
Co ty gadasz? No widzisz. Tak mi się właśnie wydawało, ale mnie zmylił tym Poszedł kuźwa jak po swoje.
Tym tirem. Tak, jakby nic kurwa nie widział dookoła. No dawaj, dawaj, zejdziemy sobie, staniemy sobie tam.
Gdzie tu?
Tak, tam w cieniu, nie?
Już dzisiaj 130 kilometrów.